Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak się cieszę, że się znowu z wami widzę. Była trochę przerwa, taka około tygodniowa, gdyż miałem materiał z mamą, a ja wszystko, co jest publikowane powyżej trzech dni, nie lubię tego, nie czuję tego vibe'u, bo nie mam wtedy tej z wami, wiecie, connection. A teraz tą connection znowu mam, bo publikuję ten film. Jeszcze raz dziękuję wam, że tak miło przyjęliście mamę, ale już nie będziemy wracać do przeszłości, zacznijmy żyć przyszłością. Wrzesień, wrzesień, kochani, mój czwarty rok osobisty, rok bardzo ważny, bo rok, w którym muszę po prostu skupić się na swoich celach i na nich się sfokusować. Rok trzeci osobisty był taki rok, i to też właśnie wychodzi z tej całej ideologii tych lat osobistych. To był taki rok, żeby sobie trochę popuścić, żeby trochę się pobawić, spróbować nawiązać nowe znajomości. Czy to wyszło? No kilka ciekawych osób w moim życiu się pojawiło, ale zobaczymy, czy, yy, czy będą dłużej. Od dwóch dni liczę kalorie. Rozpocząłem okres robienia masy, masy, ale to jest pierwszy raz, kiedy robię masy i podszedłem do tego tak profesjonalnie i tak na poważnie, bo nieraz bawiłem się tymi kaloriami, trochę dodawałem sobie węgli, ale tak, żeby rzeczywiście robić masę, to chyba w moim okresie czteroletnim ćwiczeń nie było i teraz będzie. Czuję się mega zmotywowany. Myślę, że ostatnim razem tak, jeżeli chodzi o jakieś cele takie treningowe, to byłem zmotywowany. Jak byłem na diecie keto, to wtedy, wtedy też czułem ten vibe. I teraz od dwóch dni czuję z powrotem ten vibe. Jestem, o Jezu, jak ja się dzisiaj chciałem. Chciałem się przywitać z wami o poranku i przez to tak wyglądam. Jeszcze nic nie zrobiłem przy sobie. Wracam trochę też sentymentalnie do przeszłości, chociaż nie powinno się wracać, ale nie wiem, to tylko ci widzowie, który, którzy są ze mną od początku wiedzą. Patrzcie, to jest kubek, który, który towarzyszy mi jeszcze sprzed początków kanału, ale na początku kanału w nim tylko piłem kawę i wróciłem sobie do niego. Wróciłem też sobie do swojej playlisty na Spotify z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy zaczynałem treningi na siłowni i czy już ćwiczyłem na siłowni, ale to był okres, kiedy byłem mega zmotywowany też do działań, do ćwiczeń i wracam do tego, wracam do tego, bo to było dobre, to działało. Chcę ten rok sobie zakończyć fajnie, w takiej po prostu mentalnej wyższości, którą gdzieś zatraciłem. Nie wyższości, że w stosunku do innych, tylko taką wyższość, pewność siebie, którą miałem, którą jeszcze miałem w ubiegłym roku, a w tym roku trochę mi się wszystko rozmyło. Moi drodzy, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam was, żebyście to zrobili. Fajnie będzie przeżyć z wami ten dzień. Zapraszam. Tutaj też patrzcie w telefonie od samego rana motywacja. Ja obserwuję taki profil z afirmacjami na moim Instagramie, możecie sobie znaleźć. I właśnie sobie zrobiłem rzut ekranu z tego: wrzesień będzie pełen możliwości, wrzesień będzie pełen szczęścia, wrzesień będzie pełen zmian, Wrzesień będzie pełen zdrowia, będzie pełen sukcesu i będzie pełen wdzięczności. I ja sobie to z rana po prostu i w ciągu dnia jak mantrę sprawdzam. Robię śniadanie dzisiaj na dwie patelnie, bo tak, tu smażę sobie kiełbaski, tu będzie jajecznica. To są moje obecne cele treningowe. Tu mam rozpisane treningi, ale przede wszystkim to dieta. Na początek wchodzę w takie dwa tysiące sześćset w dni treningowe, dwa tysiące czterysta w dni wolne, ale najważniejsze, żeby trzymać proporcje i w ciągu dnia, na przykład jak mam dzień treningowy dwieście siedemdziesiąt białka, trzysta dziesięć węgli i tłuszczy trzydzieści. Tłuszczy trzydzieści mam i w dni treningowe, i w dni wolne. No i od dwóch dni staram się to wszystko wdrożyć. Ja używam sobie Fitau. No i widzicie, tutaj mam na przykład pierwszy dzień to ponad trzy tysiące kalorii. Widzicie, cały czas mi brakuje białka, tłuszcze mam przekroczone, a węgli aż zanadto, ale ja się aż tak tym nie przejmuję. Najważniejsze, żeby te białko dobijać. I to jest taki ten tydzień pierwszy, to sobie będę liczyć wszystko. Staram się jeść w miarę to, co jem, tylko w większych ilościach. I po tygodniu sobie przeanalizuję cały, wiecie, cały ten jadłospis, co gdzie mogę przesunąć. Na razie też nie, nie stosuję się do tego, że sześć posiłków i w takich proporcjach, tylko na razie sobie robię ogólną pulę, żeby to, żeby to wszystko mieć w ciągu dnia. A jak już do tego dobiję, że wszystko się będzie zgadzać, to później będę sobie, wiecie, trochę roszady robić z tymi posiłkami, żeby po prostu te posiłki już od rana, te wszystkie sześć posiłków miało mniej więcej takie proporcje białka, węgli i tłuszczu, jak powinny być. Ale to wiecie, step by step, żeby się po prostu nie zrazić. Bo jak już się zrażę na początku, to później będzie, wiecie, lipa. Tu już mam śniadanie, trzy jajeczka, trzy kiełbaski, jeden tost. Powinno być znacznie więcej węgli i mniej tłuszczu, także będę nad tym pracować, ale dzisiaj no takie śniadanie. Jadę już na kurs, odrobinkę spóźniony przez was. <laughs> Dobrze, że nauczycielka nie jest Niemką, bo mogłaby to źle odebrać. A tak to wiecie, spoko. Od września wrócił podatek, którego nie było przez trzy miesiące. Chyba tak jak w Polsce, tylko Polskę stać na to, żeby już chyba rok nie było tego podatku, czy od początku jakoś roku. Tutaj Niemców wychodzi na to, że nie stać, także wrócił ten podatek i żeby wam tak przybliżyć, to jeszcze przed tym podwyższeniem zatankowałem za euro siedemdziesiąt pięć litr, a teraz jak wychodziłem z domu, to dwa dziesięć kosztował litr benzyny, także no jest kolosalna różnica, ale z tego co wiem, planuje rząd niemiecki wprowadzić jakieś zniżki, z tym, że nie na paliwo, a na komunikację miejską, żeby po prostu zachęcić ludzi do przesiadki z samochodów do komunikacji miejskiej. I w sumie mnie może zachęcą, bo powiem wam teraz, jak była mama i trochę jeździłem więcej pociągami i nawet do miasta jeździliśmy tramwajem, spoko sprawa. Zapomniałem, oduczyłem się tego przez to, że mam samochód. Chociaż kręci mnie ostatnio myśl, żeby kupić sobie hulajnogę, ale nie taką elektryczną, bo to żaden ubaw, tylko taką, wiecie, manualną, gdzie się nogą yy, drałuje. I nie wiem, czy sobie nie kupię. To by było fajne, tylko niedługo zaraz będą deszcze, śniegi. Czy to jest sens teraz kupować? Ale taka hulajnoga zawsze się przyda.
Feel your Hands, the way you're touching me around my neck. Got chills down my back, you do it right. The way you're holding me, no, I don't want this moment to stop.
Będę piec takiego w sumie nic specjalnego. Kurczak już taki jest gotowy w przyprawach, on był w Kauflandzie teraz w dobrej cenie, także wziąłem go sobie. I jeszcze po ostatnim gotowaniu mamy rosołku została marchewka, także chcę ją sobie obrać i też wrzucę tutaj do tego naczynia żaroodpornego, żeby po prostu się nie zmarnowała. Wczoraj też wybiło dwieście pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń odsłon mojego kanału. Co prawda dwieście pięćdziesiąt tysięcy odsłon było już dawno, jakby liczyć wszystkie filmy, które są usunięte z kanału, ale teraz jest oficjalnie z tymi filmami, które są do obejrzenia, jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy, także no dziękuję kochani, dziękuję, bo to, to zrobiliśmy chyba ze sto tysięcy to zrobiliśmy w tym roku, także jest y, elegancko. Marchew i udka. Do tego chyba sobie dzisiaj zrobię makaron, jak mam pesto, bo jak nie mam pesto, to zrobię sobie ryż. Nie mam jednak pesto, także będzie sam makaron i taki, patrzcie, mam ze szpinakiem. Ciekawe, jak będzie smakować. Kładę sobie makaron teraz na wadze, zeruję i wrzucam do wody. Ja potrzebuję tak sto do stu pięćdziesięciu gram. Dzięki temu będę wiedzieć, ile mam wpisać do apki. Przekroczę, to się nic nie stanie, ale ważne, żebym miał, wiecie, te proporcje, zwłaszcza białka i węgli. Za miesiąc, dwa będę chciał jeszcze zwiększyć tą kalorykę. Na początek chcę zobaczyć też, żeby się nie ulać po prostu. Wiecie, bo jest tutaj taki syf na tym stole, jak nigdy. Kupiłem sobie to, bo było przecenione, to jest takie mięsko suszone. Myślałem, że sobie tym białko dobiję, ale jest tak paskudne. Kiedyś kupywałem na keto takie suszone właśnie wędliny i były smaczne, a to jest paskudne, jest po prostu za mocno przyprawione, jest dane tutaj miodu i jakichś innych przypraw i nie mogłem tego zjeść, a jak ja tego nie mogłem zjeść, to musiało być naprawdę niedobre. Mm, ale dobra marchewka, jaka słodka. Myślałem, że przez to, że nie była zanurzona w wodzie, to się tak spiecze i będzie niedobra, a jest normalnie smaczna i mięciutka. Także spoko, spróbujmy ten makaron, bo nigdy go nie jadłem. Mm. To jest właśnie Azja style jedzenie. I dywan uwalony. <laughs> I skarpeta uwalona. Dobrze, że czarne spodnie, to jeszcze je donoszę. Jem. I sobie zobaczę, co tam w świecie YouTube'a się dzieje. A miałem makaron spróbować. Przypomina trochę w smaku taki makaron, który robiłem kiedyś z brokułami, że się gniotło brokuły i zwykły makaron się mieszało z tymi brokułami. I tutaj czuć też tą nutkę szpinaku, także spoko. Bo smakuje dobrze nawet bez sosiku. Przyjechałem do Woolworth, w sumie jechałem do Action, ale robią tam drogę. Potrzebuję kilka rzeczy do szkoły. Zeszyt mi się kończy i potrzebuję jakieś kolorowe długopisy. I jeszcze kilka rzeczy potrzebowałem, także zobaczę za nimi tutaj. Ni to jajko, ni to sos pięć euro na euro pięćdziesiąt. Jakbym je sprayem na srebrny kolor zrobił, to To nie wiem. To by może coś z tego było, ale chyba nie chce mi się w to bawić. Wchodzimy do środka. Zapomniałem, wiem, że oprócz zeszytu i długopisu potrzebowałem coś jeszcze i teraz mi wyleciało. Mam nadzieję, że mi wyleci, jak już będę w środku. Dużo mają przecen w ogóle, dobrze, że tu wylądowałem. I w to na przykład sobie kwiatka włożyć. Patrzcie, czwórkę. Jak się ładnie odbijam. Mm. To czarne. To jest za osiem. Albo bo popsute. Mają rzeczywiście sporo promocji. Są takie duże latarnie po osiem. Myślałem, że to tylko tamta, bo uszkodzona, ale wszystkie są. Ale czarna to co ewentualnie tylko do sypialni. Jeszcze jest taka wersja. Za cztery. A ta już trochę poniszczona jest. Nie wiem, myślicie, że potrzebna by mi była taka latarnia? Na pewno by się przydała. Jeszcze zwróćmy uwagę też na to, że ona jest z dwudziestu pięciu na osiem przeceniona. A co to takiego? Niby z sześćdziesięciu na trzy euro. Z jakimś magnetycznym klikiem. I co to robi? A kwiatka się w to wkłada. Się nie dziwię, że na trzy euro przecenione. Buddę już chciałem od dłuższego czasu, bo ona jest dobra na pieniądze. Ta jest za dychę z trzydziestu, ale ta by mi nigdzie nie pasowała. Te by były fajne, ale są dwie ostatnie. W fajnej cenie, ale uszkodzone. Mam tą małą tam w sypialni. I ona też mi spadła, jest w kilku częściach pozlepiana. Ładna by ta była. To by fajnie wyglądało u mnie w salonie, tylko za bardzo nie mam pomysłu, gdzie by to stało. Ewentualnie tam, gdzie zawsze kwiaty cięte świeże stoją na tej komodzie. Ale wtedy już bym nie miał miejsca na kwiaty. Jestem tu na Frohnhausen, pojadę sobie od razu do polskiego sklepu, kupię sobie serek wiejski, żeby mieć yy, białko czym podbić. Ten srebrny łeb to raczej by mi nigdzie nie pasował, raczej pasowałby mi kolorystycznie, ale nie za bardzo wiem, jakie by miało być jego przeznaczenie. A te drugie, te dwie z tych dwóch, co były uszkodzone obydwie, to by mi pasowało do sypialni właśnie. Już kiedyś chciałem Buddę i się rozglądam. Mam jedną małą, a chciałbym dużą. Wtedy się, wiecie, drobne pieniążki rozsypuje i ona przyciąga. Pan jest w szoku, że z wami rozmawiam. Nie dowierza. <laughs> To są moje zakupy z polskiego sklepu. Serek wiejski, teraz to będzie świetna opcja, żeby podbić białko. Chrupki, pałeczki do podbicia węgli i ciastka, żeby sobie po prostu zrobić dobrze. I ten twaróg wędzony to jest też sztos, na pewno znacie. A w Woolworth, moi drodzy, no cuda kupione zostały. Anyone need things? Na przykład patrzcie, takie coś do przylepienia na maszynkę. Dzięki temu ona niby ma cztery razy dłużej po prostu być ostra. A ja to sobie po prostu zawieszę na drzwiczkach od tej szafki, także to nie będzie na widoku. Nigdy bym tego nie kupił, to kosztowało pewnie z piątkę wcześniej. A teraz było na pięćdziesiąt centów, grzech by było tego nie kupić. Certyfikowane od Playboya.
Także wiecie, nie, nie byle co. Tu taki no, kamień do pięt, to nie będę wam tutaj się rozwodzić na ten temat, ale też było przecenione, to się przyda. Sama nawet, wiecie, ta szpatułka. Tu długopis potrzebowałem, ten ma właśnie trz-, dwa kolory w jednym i nieraz jak coś na lekcji piszemy, często mam takie coś, co jest ważne i potrzebuję sobie to podkreślić, ja wtedy biorę marker, to trwa dużo czasu, a tutaj sobie po prostu wysunę drugi kolor, pyk i będzie. Tylko nie wiadomo, czy odpowiednia grubość będzie i ja jestem leworęczny. Nie każdym długopisem mi się dobrze pisze, ale mam nadzieję, że ten będzie spoko. Wkładki do butów, bo już któryś raz z rzędu mam jedne buty, których w ogóle nie noszę przez to, że wkładki gdzieś zginęły. Nie wiem jakim cudem, nie pytajcie się mnie. To jest jakiś zespół Kiss, nie znam tego zespołu, ale nieważne. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała wcześniej ta rzecz. Była na trzy euro przeceniona. Piżamka, piżamko podomka. No i nie pozostaje nic innego, jak tylko sprawdzić, jak nie będę wyglądać. <laughs> Powiem tak, szału nie ma, ale to kosztowało trzy euro. Fajne są spodnie, spodenki, bo są takie mega krótkie, ale krój bluzki jest jakiś dziwny. Widać mnie w całości? No dziwny mega krój ma ta bluzka. Jakiś taki tutaj szerokie, ale wiecie, to piżama jest. Dziwnie śmierdzi, do prania będzie musiała pójść. Ale... Spodenki fajne. Ja to w piżamach nie śpię, ale spodenki są spoko, nawet i do spania będą dobre. Bluzka dziwna, powiem wam tutaj jakoś tak dziwnie, także no podomka to raczej nie będzie, bo się będę dziwnie czuć w tym. No już resztę wieczorów spędzę z wami w tym, bo nie chce mi się trzeci raz przebierać. Wcale nie jest to jak na maszynkę do golenia, tylko to jest oszczałka do maszynki do golenia. No widzicie, i także jeździć i można oszczyć. Oszczyć nie będę, ale będzie sobie kiepsko z tym staniem, widzę. Albo tak, o. No, może być. Lepsze to niż w kubek włożone. Skończył mi się ten krem z Bioderm, który używałem w sumie jakieś trzy miesiące albo i dłużej, bo później jeszcze kupowałem tą małą tubkę. Także ostatnio poprawa cery nie zawdzięczam temu kremowi, tylko po prostu y, jakieś były dobre fluidy wokół. I myślę, że też jednak te słońce sprawiło, bo ta cera była taka fajna i ona już się psuje. I tu mam La, La Roche krem dzisiaj kupiłem. Cały czas się zastanawiałem właśnie, czy kupić ten krem, czy kupić z powrotem sobie ten y, Bioderm. Ale jedna z Was, pozdrawiam Cię, y, moja widzka i obserwatorka z Instagrama, studentka dermatologii. A się ma? Ma się widzki takie, moi drodzy, no ma się, ma się Was. Y, poleciła mi też ten krem i bardzo jest dużo pozytywnych też opinii, recenzji w internecie. No i teraz zobaczymy, będę go stosować regularnie. Y, dużo osób, w tym właśnie y, ty kochana, poleca, żeby go niecodziennie stosować, albo tylko wieczorami też czytałem. Ja na początek tu jest według zaleceń jest napisane, że można go stosować i rano, i wieczorem, także ja sobie zacznę go rano i wieczorem stosować. Bardzo jest dużo pozytywnych opinii, aż jestem w szoku, czy to nie są jakieś wykupione opinie, bo bardzo dużo ludzi pisze, że efekty już widać po dwudziestu czterech godzinach, a po ośmiu dniach terapii tym kremem ponoć ma być efekt wow.
Ja już tyle różnych rzeczy przez te moje, yy, no może nie całe trzydzieści lat, ale naście lat przetestowałem, także no będzie ciekawe, jak się on sprawdzi. Ja nie ufam, ale sprawdzę. No, opinie są przekonywujące. Już mi tu dużo, bardzo dużo powychodziło. No, taka była ładna cera. Chwilę dobrze, że chociaż mi los dał, że się mogłem pocieszyć trochę. Ja kiedyś z La Roche miałem krem ten taki Sensitive i z niego byłem zadowolony, ale pryszcze jak miałem, tak były dalej. Ale fajna była cera po tym kremie. Sensitive, coś takiego w nazwie miało Sensitive. I teraz sobie sprawdzimy ten krem. Jest on ponoć bardzo wydajny, ale dam go sobie trochę więcej na pierwsze działanie. Fajnie pachnie. Taką jakby maścią cynkową, coś tego typu. Rzeczywiście, patrzcie, działa. Już zaczął działać. <laughs> Nie, ale sobie go nałożę, no i zobaczymy za parę dni. Macie mnie cały czas na oku, także będziecie wiedzieć. Kurczę, dobrze wygląda, mówię wam. Moi drodzy, obiecałem wam przed chwilą na Instagramie, że ten film wleci jutro, że będzie taki świeży vlog. Ja też mam taką potrzebę świeżego vloga wrzucić. Także nie będę już przedłużać. Moi drodzy, żegnam się z wami. Widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Ciao, ciałki, kuskuski. Pa.